Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym dwudziestym piątym odcinku Twierdzy Krzyżowiec zmierzymy się w misji trzydziestej pod tytułem Oko Wielbłąda z Sułtanem oraz Saladynem w sojuszu wraz z Ryszardem Lwie Serce. Lord gracza na start dostaje dwa tysiące sztuk złota, lordowie komputera dostają zaś osiem tysięcy sztuk złota. Słuchajcie, ostatnimi czasy pojawiły się głosy, że chcielibyście, aby te materiały bardziej treściwe, żebym więcej komentował, więcej mówił w trakcie tych nagrań, robił może mniej timelapsów, a aby te nagrania były właśnie bardziej treściwe. Słuchajcie, generalnie bardzo chętnie bym to zrobił, ale te filmy niejednokrotnie przekraczają już pół godziny. Chciałbym jednak, by tak nie było. Chciałbym, by te filmy były trochę krótsze. Więc musicie wybrać pomiędzy srogimi cięciami a timelapsami, bo mogę zrobić tak, że filmy będą faktycznie krótsze, bardziej treściwe, ale będzie tam mniej treści wideo, w sensie mniej nagrania z samej rozgrywki, a więcej gadania. Także jeśli wam taka forma by odpowiadała, dajcie znać w komentarzach, ja się do tego dostosuję. Na chwilę obecną jednak będę nagrywać ten film w ten sam sposób, jak robiłem to do tej pory. Nie przedłużając, zaczynamy i słyszymy się po krótkim timelapsie.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy w połowie drogi do tego, by się udało nam zabumelować. Eee, jak widzieliście, jest to już drugie podejście do, do, do tej rozgrywki. E, oczywiście sułtan z przewagą złota, który znajduje się tak blisko naszej bazy, jest dosyć sporym utrudnieniem, szczególnie na początku naszej gry. Mm, oczywiście ustawiliśmy naszą produkcję na kuszę. E, będzie to nasze główne źródło dochodu. Oczywiście tutaj w międzyczasie może uda nam się zdobyć też trochę więcej kamienia, co byłoby dodatkowym atutem w obronie naszej bazy. E, generalnie postaramy się zrobić to w miarę sprawnie i szybko. Postawimy sobie tutaj drugą wieżę obronną, tak aby wojska naszych przeciwników nie miały tak łatwego dostępu do naszej bazy. Może wrzucimy tam z dwóch podpalaczy, gdyby chcieli nas okrążyć. Krzyżowców przestawimy wtedy na drugą stronę. I słuchajcie, słyszymy się po kolejnym krótkim timelapsie, bo jesteśmy już naprawdę zdecydowanie bliżej niż dalej, jeżeli chodzi o e, finalny wygląd naszej twierdzy.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie, zamek prezentuje się w tej chwili następująco. Myślę, że jest to wystarczająca obrona, by utrzymać się przed atakami zarówno Saladyna, jak i Sułtana. Generalnie zaczynamy produkcję ciężko zbrojnych zaraz, także po kolejnym krótkim timelapsie powinniśmy się już pozbyć problemu Sułtana, a nieco, nieco później powinniśmy sobie również poradzić już z Saladynem. Oblężenie Saladyna może być nieco problematyczne z racji na to, że jest trochę wyżej od nas, ale zapewne sobie z tym poradzimy bez problemu, jak to zazwyczaj bywa. Słuchajcie, słyszymy się po kolejnym krótszym timelapsie, także do usłyszenia.
Moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy przygotowani do ataku na sułtana. Także wyprodukowaliśmy sobie w tym celu dwadzieścia sześć tarcz, dwudziestu jeden kuszników oraz trzydziestu łuczników konnych arabskich. Słuchajcie, podejdziemy sobie nieco bliżej zamku sułtana. Postaramy się poczyścić mury. Ja tutaj doprodukuję jeszcze w międzyczasie nieco krzyżowców, tak abyśmy byli w stanie bezpiecznie zająć się sułtanem. Także słyszymy się po kolejnym króciutkim timelapsie. No dobra, słuchajcie, mamy na chwilę obecną trzydziestu siedmiu zbrojnych, także myślę, że to powinno wystarczyć. Sułtan już nie ma zbyt wielu jednostek w swoim zamku, także ee, bądź po dobrej myśli, że tyle jednostek tam wystarczy. Wydaje mi się, że ma coś około dwudziestu jednostek zbrojnych, którzy są bez przerwy ostrzelani przez naszych łuczników arabskich oraz kuszników, także wydaje mi się, że uda nam się zamknąć temat sułtana. Super, tutaj jeszcze się wysypali na naszych strzelców. No, niestety straciliśmy jeszcze jednego konnego łucznika.
No dobra, wbiliśmy na zamek i wykończyliśmy sułtana. Słuchajcie, straciliśmy bagatela dwóch zbrojnych. Przenosimy nasze jednostki nieco bliżej naszego zamku. I słuchajcie, słyszymy się po kolejnym niedługim timelapsie. Przygotujemy sobie nieco wojska na oblężenie Saladyna. Powiem wam, że wcześniej zauważyłem, że zamek Ryszarda Lwie Serce wygląda w ten sposób na tym modzie. I nie zauważyłem też tego, że Ryszard używa rycerzy na koniach. No, całkiem ciekawa koncepcja, nie powiem. Chociaż wydaje mi się, że w podstawowej wersji gry miał on podwójne mury, nie pojedyncze mury z blankami. No ale czy to coś zmienia tak naprawdę w jego przypadku? Chyba niewiele.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Okej, mamy nieco więcej teraz jeźdźców, znaczy łuczników konnych arabskich. Ustawiamy ich sobie oczywiście tutaj gdzieś po boku. Dorzucamy do tego naszych kuszników. Zaraz sobie ich skontrolujemy i myślę, że powoli będziemy podchodzić pod zamek Saladyna. Myślę, że parę katapult wypadałoby też zbudować. Jednak e, Saladyn jest trochę groźniejszym przeciwnikiem. No dobra. Przygotowałem tutaj armię, którą pokonamy Saladyna.
pięćdziesiąt tarcz ruchomych, trzynaście katapult, siedemdziesięciu siedmiu kuszników, dziewięćdziesięciu sześciu łuczników konnych oraz dziewięćdziesięciu pięciu krzyżowców. Słuchajcie, nie czekamy, wysyłamy nasze wojska do ataku. Musimy oczywiście wejść na równy teren z katapultami, aby nie doszło do standardowej rzezi naszych własnych jednostek, tylko najpierw sobie wystrzelamy co nieco. W sumie to nie, podejdziemy od razu bliżej, nie będziemy czekać, aż się trochę to przedpole oczyści, tylko wejdziemy sobie od razu na płaski teren. Saladyn, z tego co pamiętam, nie posiada smolnych rowów, podeślemy krzyżowców też gdzieś na tył. Na razie idzie to nam całkiem sympatycznie. Nie tracimy zbyt wielu jednostek. Teraz jeszcze kusznicy dojdą, także nasze czyszczenie murów Saladyna powinno się odbywać zdecydowanie sprawniej. Ok, udało nam się zniszczyć część machin oblężniczych Saladyna. Mamy katapulty już na miejscu, także burzymy wieże po, po kolei wszystkie. Nie będziemy już tutaj się e, szczypać z Saladynem. No dobra, słuchajcie, nie widzę tam żadnych jednostek, które mogłyby nam zaszkodzić. W sensie żadnych podpalaczy, żadnych e, kotłów z olejem wrzącym. Także sobie tutaj szybko zrobimy wyrwę w murze. I wysyłamy od razu krzyżowców tam do bazy, do twierdzy Saladyna. Straciliśmy trochę jednostek, bo nasi e, łucznicy arabscy konni są bardzo niecierpliwi. Z nie wiadomo jakim przyczyn tak się wlali gdzieś tutaj wokół tego zamku, ale to nic nie szkodzi. Saladyn właśnie poległ. Także słuchajcie, udało się nam odnieść zwycięstwo w kolejnej misji tej kampanii.
Wiadomość od Lwiego Serca.
A tak prezentuje się nasz wynik końcowy. Zgładziliśmy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwie jednostki przeciwnika, sami straciliśmy sześćdziesiąt siedem jednostek. Udało się nam zebrać trzydzieści trzy tysiące sztuk złota oraz trzy tysiące sto dwadzieścia dwie jednostki żywności. W kolejnej misji pod tytułem Werble zmierzymy się z trzema wilkami. Będzie to misja, na której skończyłem ostatnio przechodzenie tej kampanii. Misja jest ciężka z tego co pamiętam i daje nam w kość od samego początku. Niby jesteśmy na wzniesieniu, ale wilk ma do nas łatwy dostęp, jest w stanie nas ostrzelać ze swoich zamków.
Słuchajcie, moi drodzy, jeśli ten film się Wam podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał oraz użyjcie dzwoneczka, który będzie Was powiadamiać o najnowszych treściach na moim kanale. Słuchajcie, zachęcam Was również do czytania postów, które publikuję. Dzięki temu będziecie na bieżąco z wszystkim, co się u mnie dzieje, z, z nowymi materiałami, z, plan, z planami na kolejne filmy oraz planami na kolejne serie gier. To by było tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się, cześć.